Hej! Zacznijmy dzisiaj od tego, że w poprzednim odcinku prezentowałem Wam bardzo fajny smartfon, czyli OnePlusa Norda 3. Natomiast chcę tu zwrócić uwagę na to, że pod kątem designu ten telefon stanowił oczywisty atak klonu, który na dzisiejszym rynku jest bardzo popularny. Jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, serdecznie polecam. Dlaczego Wam o tym mówię? Ano dlatego, że w tym odcinku pokażę Wam jego dokładne przeciwieństwo, czyli telefon, który wszystko robi na opak i po swojemu. Ba! Co więcej, jest to jeden z najdroższych telefonów na rynku, za który dzisiaj trzeba zapłacić bagatela 6,5 tysiąca złotych. Mowa tu oczywiście o marce Sony i ich najnowszym modelu, czyli Xperia 1 V. Jest to telefon, który wiele rzeczy robi świetnie, część naprawdę dziwnie, a jedną tak źle, że finalnie z tego telefonu czasami korzystało mi się wręcz nieprzyjemnie. O co chodzi? Tego dowiecie się z tego odcinka. Zapraszam! Zaczynając od pierwszej rzeczy, którą ten telefon robi inaczej, mamy tu jego wygląd. Od lat Xperia podążają tą samą ścieżką designu, no i muszę powiedzieć, że to się po prostu sprawdza. Dzisiaj żaden telefon nie wygląda jak Xperia i przez to ten design absolutnie się nie zestarzał, a wręcz przeciwnie, wciąż wygląda świeżo i ciekawie. Jeżeli chodzi o wykończenie, mamy tutaj tę matową, chropowatą fakturę, która wygląda naprawdę świetnie i przez którą smartfon naprawdę dobrze trzyma się w dłoni. I co więcej, która świetnie współgra z tymi metalowymi, również pokrytymi taką chropowatą fakturą ramkami. Przez to, no przynajmniej dla mnie, Xperia to jest jeden z najładniejszych superflagowców na rynku. Ba! Pomimo tego, że mamy 2023 rok, a ten smartfon kosztuje 6,5 tysiąca złotych, ten design podoba mi się tak bardzo, że absolutnie nie przeszkadza mi tu fakt, że ramki nad i pod ekranem są tu całkiem spore. A właśnie, ekran, bo o nim też można powiedzieć dużo dobrego. Sony podniosło tutaj rynkowy standard, ponieważ oprócz tego, że mamy tutaj panel OLED z miliardem kolorów i z odświeżaniem 120 Hz, to podobnie jak w poprzednich modelach mamy tutaj rozdzielczość 4K i kinowe proporcje 21:9, które tłumaczą nietypowy, bo bardzo wydłużony kształt telefonu. To, co warto tu zaznaczyć, to fakt, że Sony nie zdecydowało się na umieszczenie czytnika linii papilarnych pod ekranem, pomimo tego, że mogło, a zamiast tego umieściło go z boku, w przycisku zasilania. Zalety jednak absolutnie nie kończą się tutaj, ponieważ nawet proces uruchamiania tego telefonu po raz pierwszy jest dosyć wyjątkowy. Sony, jako chyba jedyna marka, pozwala nam wybrać, jakie aplikacje chcemy mieć od startu na naszym smartfonie. Dotyczy to wszystkich aplikacji, co oznacza, że nie tylko jest to jedyny chyba na rynku smartfon, który nie ma absolutnie żadnego bloatware od startu, ale co więcej, możemy też zdecydować, że nie chcemy instalować tu tej czy tamtej aplikacji od Google, co jest świetne, jeżeli nie chcemy mieć na przykład dwóch aplikacji od tej samej rzeczy.
To, co jeszcze musicie wiedzieć o tym smartfonie, to fakt, że jego bateria jest fenomenalna. W moim teście telefon wytrzymał 15 godzin i 40 minut, co jest zauważalnie wyższym wynikiem niż inne smartfony z ogniwem 5000 mAh. Być może jest to zasługa procesora, który jest tu zamontowany, a mianowicie Snapdragona 8 generacji drugiej. Co jeszcze warto wiedzieć o tym telefonie, jeżeli chodzi o specyfikację? No, na pewno to, że jest wyposażony w 12 GB pamięci RAM i 256 bądź 512 GB miejsca na dane. No ale powiedzieliśmy sobie o zaletach, a co z rzeczami, które mi się w tym telefonie nie podobają? No cóż, tych jest co najmniej parę. Zaczynając od procesora, no bardzo fajnie, że mamy tutaj Snapdragona 8 generacji drugiej, tylko mój problem z tym smartfonem jest taki, że niestety bardzo smukła konstrukcja sprawia, że procesor dość mocno i dość szybko zaczyna trotlować, spadając wydajnościowo do poziomu mniej więcej testowanego niedawno OnePlusa Norda 3. Co do baterii natomiast, no to cóż z tego, że jest wydajna, skoro ładuje się zaledwie z mocą 30 W, a w pudełku nie tyle nie ma ładowarki, co nie ma nawet kabla do tego telefonu, więc musicie ten załatwić sobie również sami. I ja rozumiem, że jest to podyktowane względami ekologicznymi, zresztą Sony bardzo mocno chwali się swoją inicjatywą Road to Zero, natomiast myślę, że w tym momencie to poszło już odrobinę za daleko. Moja kolejna uwaga, i tutaj mówię o tych rzeczach, które ten smartfon robi dosyć dziwnie, dotyczy samej nakładki systemowej zastosowanej w tym smartfonie. I ja rozumiem, że grupą odbiorców, do której Sony kieruje ten telefon, są osoby posiadające na przykład kamerę tej marki i dlatego na przykład, jeżeli chodzi o zainstalowane tutaj aplikacje, mamy na przykład możliwość podpięcia tego smartfonu do aparatu jako monitorka podglądowego. Natomiast przez tę decyzję niektóre rzeczy, jeżeli chodzi o wygląd tego smartfona, czy to, jak ta nakładka się zachowuje, no są dosyć specyficzne. Zacznijmy chociażby od tego, jak wyglądają tutaj ikonki aplikacji dostarczonych przez Sony i które są niezbędne do obsługi takich funkcji jak chociażby kamera. No i co mogę powiedzieć, te ikonki byłyby nie na miejscu nawet w budżetowym telefonie 10 lat temu, a co dopiero mówiąc we współczesnym flagowcu. Dokładnie to samo jest z interfejsami, jeżeli chodzi o te aplikacje, ponieważ tam Sony starało się oddać charakter bądź wrażenie z używania sprzętów profesjonalnych, czyli na przykład swoich kamer, ale mam wrażenie, że po drodze kompletnie zapomniało, czego tak naprawdę chcą użytkownicy smartfonów. Dla przykładu interfejs aparatu w trybie Basic jeszcze jakkolwiek idzie zrozumieć. Natomiast jeżeli wybierzemy z rozwijanego menu jeden z wielu innych trybów, który oferuje nam Sony, no to już tutaj interfejs zmienia się całkowicie. Ba, zmienia się do tego stopnia, że w trybie horyzontalnym znika nam tutaj przycisk migawki. Dokładnie, w trybie horyzontalnym, w jakimkolwiek innym trybie niż Basic, Sony zmusza nas do użycia fizycznego spustu, który znajduje się na boku smartfona. Chcecie inaczej robić zdjęcia? No cóż, nie da się. Sony po prostu wie lepiej, czego potrzebujecie.
A co ze zdjęciami? No tutaj mamy niestety przykrą niespodziankę. O ile zdjęcia w dzień są świetne, naturalne, ostre jak brzytwa i nieprzeprocesowane, o tyle chociażby w nocy, no nie jest już tak pięknie, co było dla mnie zaskoczeniem, ponieważ Sony przecież produkuje własne matryce. Widać wyraźnie, że chociaż ich produkty stosowane są w smartfonach wielu marek, to zdecydowanie brak im odpowiedniego oprogramowania, żeby stosować sztuczki, które robią takie firmy jak Samsung czy Xiaomi. Dodatkowo muszę tu zwrócić uwagę na jedną rzecz, która bardzo mnie zirytowała, a mianowicie, że przez cały czas trwania testów kamera do przybliżeń miała katastrofalny wręcz problem z ostrością, do tego stopnia, że była wręcz nieużywalna. I tak, używając smartfona Sony do zdjęć, cały czas miałem to wrażenie, że używam go niepoprawnie. Wiecie, przez mnogość opcji, które dostarcza nam tutaj Sony, mam wrażenie, że poprawne użycie tych kamer to tylko i wyłącznie korzystanie z tego rozbudowanego trybu manualnego. Natomiast dla mnie tryb manualny, jeżeli chodzi o zdjęcia w smartfonie, polega na tym, żeby z dobrych zdjęć albo z bardzo dobrych móc zrobić jeszcze lepsze. Natomiast ten telefon niestety nie robi nic, żeby mnie do tego zachęcić, ponieważ z jednej strony ma nieprzyjemny, nieprzyjazny wręcz użytkownikowi interfejs, a z drugiej strony ma problemy z tak podstawowymi kwestiami jak autofokus. I oczywiście, jeżeli są to osoby, które uwielbiają się tym bawić, bądź też są fanami marki, jestem przekonany, że będą one w stanie wycisnąć z tego aparatu naprawdę fenomenalnie wyglądające zdjęcia. Natomiast odnoszę wrażenie, że przez takie, a nie inne decyzje oraz przez te błędy, o których wcześniej wspomniałem, Sony samo ograniczyło sobie bardzo mocno pulę klientów, bo no nie oszukujmy się, entuzjastów czy fanów marki nie ma aż tak dużo. I to jest właśnie moja największa uwaga, jeżeli chodzi o ten smartfon. I nie mówię tutaj, że czasami robi złe zdjęcia, czy że trotluje, czy że w ogóle mówimy tu o smartfonie, który kosztuje 6,5 tysiąca złotych, czyli no jakby nie mówić bardzo dużo. Nie. Moją główną uwagą do tego modelu jest fakt, że nie jest on w stanie zapewnić szerokiemu odbiorcy, czyli na przykład mnie, komfortowego doświadczenia w tym, co miało być jego największą zaletą, czyli właśnie w fotografii. No, jeżeli miałbym wybrać, jaki smartfon zabiorę na wycieczkę i który smartfon dostarczy mi najwięcej <laughs> frajdy z robienia zdjęć, no to niestety, zamiast Sonego wybrałbym albo flagowca Samsunga, albo Xiaomi, albo jakikolwiek inny smartfon. Jednocześnie pamiętajcie, że to, co mówię w tych filmach, to jest tylko i wyłącznie moja opinia. To są moje wrażenia z użytkowania tego smartfona. Co więcej, nie jestem w stanie powiedzieć, że jest to telefon jednoznacznie zły. Po pierwsze, ma on unikatowy design, co naprawdę trzeba docenić, a po drugie, ma swoją filozofię i fajnie, że firmy takie jak Sony wciąż produkują telefony, ponieważ różnorodność moim zdaniem jest jedną z największych zalet współczesnego rynku smartfonów. Dlatego też bardzo mocno kibicuję Sony, żeby poprawiło błędy, o których wspomniałem, no i żeby firma utrzymała się na rynku i dalej produkowała telefony, ponieważ widok taki jak ten to dzisiaj rzadkość. Dlatego też jestem bardzo ciekawy, co wy myślicie o tej marce.
Czy fakt, że Sony idzie od zawsze własną drogą, jest dobre, czy też może firma troszeczkę powinna się dostosować do współczesnych realiów? Komentarze są Wasze, a ja natomiast żegnam się z Wami, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!